Witam serdecznie. Ja chciałem dzisiaj nawiązać jeszcze do tematu związanego z korygowaniem pracowników. Taki nagrałem dość, wcześniej dość długi materiał, ponad dwudziestominutowy na temat korygowania pracowników. Stwierdziłem, że względem pytań, które zostały nadesłane, które odczytałem wtedy na samym początku, może powinienem troszkę lepiej się do nich ustosunkować bardziej szczegółowo. Te pytania brzmiały, brzmiały następująco. Co robić, gdy pracownik mało angażuje się w pracę? Co robić, gdy pracownik nie do końca wypełnia swoje obowiązki? I co robić, gdy pracownik się spóźnia lub wychodzi przed czasem? A więc krótko na każde z tych, z tych pytań w związku z tym, co mówiłem wcześniej. Ten wcześniejszy materiał można potraktować jako ba- materiał bardziej ogólny, bardziej podstawowy. Okay? Teraz konkretniej. Co zrobić, gdy pracownik mało angażuje się w pracę? No dobrze, pierwsza rzecz, co to znaczy, że się mało angażuje w pracę? Znowu, ja nie wiem, co to znaczy. Szczegółowo, tak? Mamy prawo korygować pracownika y, tylko poprzez konkretne zachowania, tak? Nie możemy powiedzieć człowieku, angażuj się bardziej w pracę. Dlaczego? No, prosta rzecz, wyobraź sobie, że ktoś tobie tak mówi. Angażuj się bardziej w pracę, czyli co mam zrobić? Mam się szybciej ruszać, mam tutaj y, te stróżki potu jakoś mieć, y, mam się jakby tak bardziej dynamicznie, nie wiem, zachowywać. Co konkretnie? To, to, to ma dla mnie oznaczać. Więc zanim tkniesz pracownika, zanim z nim porozmawiasz, a pamiętamy, że to się ma być w pełnym kontakcie, czy piętnaście sekund, czy piętnaście minut, wszystko jedno, pełny kontakt i spokój. Yy, co to znaczy? Według jakich norm stwierdzasz, że on się mało angażuje? Czy te normy znowu są znane jemu i tobie, tak samo jak tobie, tak? Bo jeżeli nie, to stop. Nie rozmawiaj z nim, bo wyjdzie na to, że się czepiasz. Możesz z nim porozmawiać dopiero w momencie, jak wiesz, jakie konkretne zachowania ma on poprawić, tak? Względem jakich norm oceniasz, że one są w tej chwili do skorygowania, nie? I tyle. I jakie są postanowienia na, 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 na dalszy czas? Czyli co to znaczy? Jakie zaangażowanie w pracę było mu wcześniej wyka- pokazane jako wymagane? Czym ono było mierzone? Nie? To jest pierwsze pytanie. Dalej oczywiście postępuj tak jak w poprzednim materiale, zgodnie z tymi rozmowami czy kontaktami, które tam były omówione, nie? Ewentualnie zadzwoń, to porozmawiamy. Drugie pytanie było, co zrobić, gdy się spóźnia lub wychodzi przed czasem? Tu jest świetne pytanie, bardzo konkretne już, bo widzimy, o co chodzi, nie? To znaczy, że prawdopodobnie gdzieś wcześniej e, było mu powiedziane, że pracujemy od tej godziny do tej i raczej nie ma możliwości nagięcia tego w którąś stronę, bez konkretnego usprawiedliwienia. Jest możliwość, że on zauważył, że inni zaczynają tę zasadę trochę, trochę po, poszerzać, tak? Czyli marginesy sobie budować i być może w ten sam sposób postępuje. Tak czy owak, yy, reakcja na tego typu zachowanie jest bardzo konkretna. Proszę odnieść się do, do pierwszego materiału, czyli przeprowadzić po prostu zwyczajną rozmowę. Ja bym proponował rozmowę w stylu otwartym, czyli z pytaniem, zauważyłem to i to, co takiego się dzieje, opowiedz mi trochę o tym. Dalej, co z tym robimy, bo tak nie może być, nie? Czyli możemy zdecydować w ten czy w inny sposób, ale wspólnie podejmujemy decyzję. Rozmowa, mi się wydaje, na ten temat nie powinna trwać dłużej niż, ja wiem, pięć sześć minut maksimum, ale w kontakcie z zamknięciem, z decyzją, do widzenia, do wdrożenia, tak? Ok. I znowu, jeżeli masz jakieś konkretne pytania, zadzwoń, porozmawiamy. Trzecie pytanie, które tutaj było zadane w tym obszarze, brzmiało, co zrobić, gdy pracownik nie do końca wypełnia swoje obowiązki. No, słowo obowiązki każe nam już rozumieć, że no, jest to coś bardziej konkretnego. Obowiązek. Co może być obowiązkiem? Tutaj autorka pytania nie podała, co może być obowiązkiem, jakich obowiązków. Nie wiem. Nie prowadzi regularnych spotkań ze swoim zespołem cotygodniowych, załóżmy, albo się obsuwa, co dwa tygodnie prowadzi, albo w ogóle się zniechęcił, już w ogóle przestał prowadzić, tak? Ma taki obowiązek, było to mu zakomunikowane na początku w, w zakresie, w zakresie obowiązków, ma to wpisane, yy, wie o tym, ale się obsuwa, tak? Yy, proponuje tą samą zasadę, co wcześniej, to znaczy rozmowa otwarta, nie? Zauważyłem, czy zauważyłam, że nie prowadzisz już swoich cotygodniowych spotkań z twoim zespołem. Wiesz, że to jest ważne, ponieważ jest to okazja do tego, żeby bardziej zintegrować swój zespół, a my tego potrzebujemy w firmie. Potrzebujemy dobrych, zintegrowanych zespołów, które ufają swoim menedżerom. Robert, co się takiego dzieje? Zamykamy buzię, czekamy, dyskutujemy, podejmujemy decyzję, umawiamy się, wdrażamy. Nie? Znowu ta rozmowa różnie może się potoczyć, bo to obowiązek to jest trochę większy obszar niż konkretne zachowanie, takie jak spóźnianie. Dałbym dziesięć minut do piętnastu minut na roz-, porozmawianie, posłuchanie, o co chodzi, zdecydowanie, co ma się dalej dziać i wdrożenie. Nie? Tak bym to określił. Te trzy pytania tak bym uszczegółowił. Znowu zapraszam serdecznie do kontaktu dalszego, uszczegóławiającego, osobistego na zasadzie telefonu czy, czy, czy e-maila. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję. Marcel Klimczak, w w w kropka quest euro kropka p l. Trzymajcie się, menedżerowie, trzymajcie się, liderzy. Do usłyszenia. Cześć.